Siemaneczko mordeczki, ja jestem Endi i witam was bardzo serdecznie na SantoriRPG. W dzisiejszym odcinku, sami chyba widzicie, mamy samochód, kolor żółty, przebieg niższy niż 15 tysięcy, auto niezarysowane, jak dotychczas. Będziemy zarabiać na taksówkach. Pokażę wam, jak to wygląda. Zapewne już wiecie od innych youtuberów, ale jeżeli nie widzieliście, to bardzo fajnie, bo możecie sobie się zapoznać. I co, jak widzicie, auto zdobyłem w tym sposobie żółte, a ogólnie ja mam primo tu mapę odpalę, bo tu jakieś auta stoją, tu jakieś auto. Kurde, ja tu mam pełno aut do organizacji. O, tu stoi, tu stoją, kurde, ile tych aut tu jest, jeny, porozrzucanych po mapie. Ogólnie to jeszcze chyba zatankujemy to auto po drodze, dlatego trzeba ogarnąć, gdzie tu najbliższa stacja, bo gdzie ja jestem ogólnie. Jak jestem tutaj, to najbliższą stację mamy tu w okolicy. Tu jest to, tu jest lakierowanie, stacja jest tu. Czyli w skrócie muszę jechać do tyłu i tu zjechać później drogą, jeżeli to nie z autostrady zjazd, nie? Chyba nie, bo jestem na tej drodze. Dobra, to tu sobie zjedziemy i pojedziemy, czyli zawracamy. Tylko może ręczny najpierw spuszczę, trochę pomyślmy. Spuśćcie ręczny. Ta, to jest autostrada. No to sobie, kurde, rozwalę system. Co mi tak wolno jedzie? A, dobra, ogranicznik prędkości miałem, okej. Ale zaraz się dojedzie. Dobra, to tak, to była ta droga, czy tamta? Ta, dobra. To zatankujemy auto, bo jak sami widzicie, mamy praktycznie, no takie 40? No trochę ponad 40% bym powiedział, nie wiem dokładnie. No jak mówiłem, kurde, już zarysowałem, nie no. Oj! No, słabo. Dobra. I tu mamy tankowanie. Fajnie, już zategowałem. Dobra, LPG. Tankujemy do pełna. Z mojej kasy, kurde, muszę na organizację w ogóle wpłacić kasę, bo się zdało. Dzisiaj sobie tam wpłacimy. Dobra, 100 na 100. I zaczynamy. Klikamy K i wybieramy trasę. Tu mamy 200 metrów, 700, 800. Właśnie zastanawiam się, które są najlepsze. Czy te długie, czy te krótkie. Bo tak patrząc, patrzę, 2400 i mamy dwa koła, 1500. To są trasy na pierwszym poziomie ogólnie. Ogółem zarobków 5 kursów już wykonałem, jak sami możecie zobaczyć. To fajnie, taka liczba. Dobra. Ja sobie bym wziął i sprawdził. Najpierw od tego zacznijmy. Dobra. I nie przeczytałem gdzie. Mam jechać, dobra, tu, czyli powiedzmy lecimy w lewo.
I lampę przestawimy po drodze, przez co właśnie nie można, najlepiej jak się jeździ, robi to kursy, tu wszystko, żeby w nic nie uderzać. Spytacie, zapewne wiecie dlaczego, ale niektórzy mogą spytać, bo iż uszkodzenia odejmują wynagrodzenia. Z jednej strony to jest nie dziwne, tylko bardzo nawet takie powiedzmy normalne, dobra. H i teraz gdzie ja jadę z tym gościem lub gościówą? Dobra, tu, czyli jedziemy tu prosto i w lewo. Fajna to jest w ogóle praca, tak moim zdaniem, żeby sobie pojeździć, nie? Ale jedyną wadą moim zdaniem tej pracy jest chyba to, że trzeba mieć swoje auto, które musi być na żółto i mieć przebieg niższy niż 15 tysięcy, nie? Ale jest za to taki plusik, że to jest łatwo pozyskać. I ogólnie gościu, który ze mną jedzie, ma takiego samego skina co ja. No spoko. No ja nie narzekam, nie? Tak seryjnie mówiąc. A i propos jeszcze powiedzmy, wiecie, GTA 5, te sprawy. Jak to się nazywa? Kurczę, nowy jest tydzień, w którym teraz za dużo promocji nie ma ogólnie. No i nie ma praktycznie chyba po co grać z jednej strony, ale napady nadal się jakby powiedzmy zwracają. Dobra, jest zarobione. I teraz... O, potrącenia 0 uszkodzeń. Dobra, czyli kolejną trasę bierzemy. Czyli kolejna trasa jest od nas, powiedzmy tą bliziutko, niedaleko ludzie, co nie? Trochę mogą sobie pozarabiać. Jeszcze tylko kurde, jakbym mógł tu muzykę puścić, to by było spoko, ale i tak już w montażu ją dodałem zapewne. Bo wiadomo, musi być muzyczka, żeby fajnie wszystko było. No, dobra, i tutaj pojadę sobie tak, czyli skręcamy. I kurde, zarzuciło mnie trochę, ale chciałem, żeby tutaj, dobra, i teraz to jest ta chyba ulica w lewo. Dobra, tu i tu, dobra, H. I lecimy dalej, wiadomo, lecimy tutaj, jedziemy. I już lampę przestawiłem, czyli zapewne teraz będę miał uszkodzenia, przez co, kurde, dostanę mniej. I to jest to. Trochę widać, że jest stunowany. Dobra, tutaj chyba źle jadę. Stunowane auto, ale no, to muszę na autostradę wjechać tam, dobra. Czyli polecimy prosto i tam skręcimy, dobra. Czyli auto jest trochę stunowane, zawieszenie tutaj wszystko tego, ale to nie moje tuningi od razu, bo to jest auto organizacji i tak od razu powiem, żeby nie było, że ktoś sobie pomyśli, że to ja mam to auto, nie? Tylko po prostu je wziąłem sobie z przecho i nim jeżdżę. Dlatego też zatankowałem, bo było w połowie niezatankowane, bo ktoś zapewne jeździł sobie nimi taksówką, no zarabiał na taksówce po prostu mówiąc.
I zarobił pewnie tam trochę hajsu. Ja w tym momencie sobie mogę powiedzieć. A i właśnie, mam do was taką fajną sprawę. Kurde, wczoraj tak się uśmiałem. Jeżeli ta osoba to nawet ogląda, to pozdrawiam, ale kurde, niku nie przeczytam, bo szczerze nie wiem, jak go się czyta. No i bekowa sytuacja. Gościu do mnie pisze, że ktoś mu po prostu go oszukał, bo się wymieniał na auto i takie tam, nie? A ja takie, kurde, odpisuję, przecież ja nie jestem żadnym właścicielem ani adminem serwera, nie? A on takie zdziwienie, kurde. O, trochę mniej chyba dostałem, no. A on taki zdziwiony, że co, jak, gdzie, kiedy? Kurde, tak mnie rozbawiłeś, gościu, że nie wiem, nie? Ale tak poważnie mówiąc, chłop mnie tak rozbawił, że sytuacje niektóre w tych zdaniach, co tam pisał, to normalnie beka była, że wow. No bo ja nic nie tego, pomylił mnie z kimś całkowicie, ja takie sobie myślę, o co gościowi, come on, nie? Bo całkowicie mnie pomylił. Dobra, i tutaj teraz muszę przejechać, właśnie, bo tu chyba nie przejadę, tak mi się przynajmniej wydaje, ale sprawdźmy to. Nie zaszkodzi, nie? I wracając jeszcze do ogólnie tak do Steama, powiedzmy o Raście. Ostatnio sobie pogrywam, bo mnie kuzyn namówił. Fajny serwerek znaleźliśmy, polski, co mi się podoba. I sobie pykamy tam w gierkę, nie? Ale jednej rzeczy mi, kurde, brakuje. Jednej, dosłownie jednej, żeby, kurde, nie wysadzali nas non-stop, tak to nazwę. Bo jeszcze nas może nie wysadzili na tym serwerze, ale niedługo zgaduję, że to będzie taka akcja. Chciałbym trochę, kurde, sobie odpocząć od tego, żeby nas wysadzali, że chcę po prostu sobie tak pograć, nazwę to. Dobra, ile ja tam kilometrów mi zostało? Bo to jest dobre pytanie, gdzie ja mam jechać, ty? No punkt mam w lewym górnym, czekajcie. Jak jestem teraz tu, to będę musiał skręcić tu w lewo, pojadę se tu, dobra. To tamta górna część, tak powiedzmy, nad miastem. No kawałek drogi jest, nie? To każdy chyba przyzna, że to nie jest jakoś bliziutko. A i spytacie, czemu też na shaderkach nie gram, nie? No tak jakoś wyszło po prostu, nie wiem, nie chcę mi się ich włączać ostatnio. Po prostu ich nie włączam ogólnie, nie? Może jakiś kurde sentyment mi się od tego, bo jak grało się w GTA piątkę, to tam nic nie włączam, to... Nie wiem, nie powiem tego, bo nie znam odpowiedzi. Ale nie narzekam, bo i tak się gra fajnie to. I kurde, uszkodziłem auto. Oj, i lampa kolejna skasowana. Dobra, to jak teraz tu, to w prawo.
A właśnie, a propos, ostatnio jak byłem na serwie, gościu miał do mnie sapy. Miałem zielone światło, tak jak tu wjechałem, a on mi z prawej strony we mnie wjechał i kazał, żebym mu płacił kasę, nie? A ja takie, kurde, nie, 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 nie płacę mu. Szkoda, że wtedy nie nagrywałem, to by fajnie to wyszło. Bo on miał czerwone światło, ja zielone i do mnie, że ja w niego wjechałem, nie? Że jestem piratem. Ale drogowym, nie? A przecie, kurde, on we mnie wjechał, nie ja w niego. A i a propos, takie info małe, jeżeli dotrwaliście do tej pory, zostawcie łapkę w górę, to bardzo motywuje. Jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, a dzwoneczek, jeżeli, kurde, takie fajne dzwonki po subskrypcji, jeżeli masz, to bardzo fajnie, bo wtedy jesteś na bieżąco, a jeżeli nie masz, to zrób, zwalnij dzwona, żeby być na bieżąco, a ja muszę to zawrócić. A ja wam powiem, że jeżeli lubicie grę zwaną Farming Simulator 2019, chcecie mieć za darmo, to 30 stycznia tego roku wychodzi za darmo, możecie go kupić za free, dosłownie za zero, na Epiku. Kto chce, polecam. Gierka na pewno fajna, jeżeli chcecie sobie poorać pługiem czy cokolwiek. Po prostu nazwę to tak, jeżeli chcecie farmę sobie pouprawiać w grze, no to polecam. Gierka naprawdę kultowa, najlepsza chyba, kurde, rolnicza gra jaka jest, na moje zdanie. Tylko jedynie brakuje tam gleby 3D. Jeżeli gleba 3D by wprowadzili, kurde, to to byłoby hitem dosłownie nie roku, tylko hitem, bo to i tak jest hit, ale wracając, no, przejechałem drogę. To i tak by było hitem. Ej, no ta droga jest u góry, ty, ja się tu zgubiłem. Chwila, jak tu jest wjazd na górę? Bo czekajcie, tu mam drogę tą, tu jest jakaś dojazdówka, chwila, koło stacji. A w ogóle ja nie jadę na paliwie? Benzyna, dobra. Ja na benzynie jadę, dobra. A zbiornik tutaj by mi fajnie pokazywał, ile mam benzyny, to by było dobrze, ale takiej opcji tu nie widzę. Dobra. To chyba pojadę tędy po prostu i wjadę. I wracając, farming za free, żal kurde go nie odbierać, nie? Jeżeli jest za darmo, jak kosztuje na Steamie prawie stówę. W promocji chyba teraz jest, bo jest ten chiński Nowy Rok, ludzie tam obchodzą wszyscy. To wiecie, to wiecie. Dobra, ktoś tu ma dom chyba, bo auto stoi. Ajajajajajaj, kurde, jeździć nie umiem. Dosłownie, dobra. Muszę tu wjechać, szybko tutaj to oddać, tego klienta, żeby mu czasu nie marnować. A później hajsiwo się jeszcze wpłaci na organizację. Przeleje się trochę tam kasy, bo tam jest regulamin taki mały. Ej, po co ja tu wjechałem? Pomyliłem drogi. Poważnie, tutaj jest ta droga, dobra. Mniej dostanę kasy, bo za mocno zarysowałem auto. 6%, no 6000 dostałem, dobra. 6000 to jeszcze ujdzie, auto porysowane jak nie wiem. Trzeba będzie je odstawić do tego garażu. Dobra, widzicie sobie w ogóle organizację, widzicie, kto ją założył, zgaduję już co 2 dni. Czemu dwa?
Okej, lider. Fundusze. Jony, jak oni tu wpłacali. Dobra. Tak są 20 koła, to mogę wpłacić plus kasa, to 25 i naprawiam auta. Pasuje, pasuje, zgaduję. Wpłać. Macie 20k i jeżeli było nienaprawiane auto, to równa się kasa, proszę bardzo. I nie Okej, miałem małe cięcie, misklikło mi się nie ten klawisz, ale jestem tutaj z powrotem, żeby się z wami pożegnać, bo jak sam zauważyłem czas, to naprawdę długi odcinek wszedł, dlatego żegnam się z wami do następnego odcinka. No i polecam odebrać sobie tego farminga na Epiku Games, tam gdzie jest platforma, każdy chyba wie, Fortnite'a, ale najbardziej ten farming dla mnie jest najbardziej, powiem, interesującą gierką, którą można odebrać. I co? Zostawcie łapkę w górę na zasięgu, a ja się żegnam. Elo!